Chciałbym krótko odpowiedzieć na pytanie, które dostałem od Joanny mailem. Na stronie adamb.pl jest formularz, na którym można ewentualnie również drogą mailową zadawać pytania. Ale tak od razu z góry poproszę Was o to, żeby jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. To ja czytam wszystkie komentarze i chętnie odpowiem, jeżeli tylko będę potrafił na Wasze pytania. Więc Joanna napisała tak. Jak korzystać z nagrań medytacji prowadzonych i nagrań hipnozy? Jak długo i jak często? Po pierwsze, na stronie Adam B Medytacje jest wiele różnych nagrań. Medytacje prowadzone są takie, powiedziałbym, które można by nazwać medytacjami klasycznymi, takie medytacje, których zadaniem jest wprowadzenie cię w jakiś określony stan uważności, stan medytacji, tak? Takie nagrania jak na przykład totalne odprężenie, świadomość świadka, medytacja jestem, czy mindfulness, oddychanie, tego typu nagrania. To są nagrania medytacyjne, klasyczne, medytacyjne, tam głos, lektor, ja prowadzę cię poprzez określony ciąg myśli, które wprowadzają cię w ten stan uważności, w stan bycia tu i teraz całkowicie skupionym, skupioną na tej chwili, na tym momencie, z chwili na chwilę. Bez żadnego wysiłku. To jest skupienie, jednocześnie stan bardzo głębokiego skupienia i jednocześnie stan bardzo głębokiego odprężenia. Bardzo głębokiego odprężenia, poddania, jakby zupełnie poddania kontroli. Chodzi o to, że w tym stanie rozpuszczają się granice twojego ego, czyli tej konstrukcji, którą utrzymujesz w swojej świadomości, z którą się na co dzień identyfikujesz, taki domyślny, neurologowie nazywają to domyślna sieć neuronowa w twoim mózgu, z którą się całkowicie identyfikujesz, twoje ja, twoje ego, twoja historia. Natomiast świadomość nie ogranicza się tylko do tego. I żeby tego doświadczyć, prowadzę cię poprzez różne myśli od różnych stron, stąd właśnie różne nagrania, takie jak totalne odprężenie czy świadomość świadka.
I takich nagrań można używać dowolnie i kiedy tylko chcesz. Możesz z nich korzystać wielokrotnie, powracając do nich raz w tygodniu, dwa razy, raz na 2 tygodnie, po miesiącu czy po dwóch wrócić sobie do jakiegoś nagrania i przejść przez ten proces, żeby wejść w ten, odświeżyć sobie tą drogę do stanu uważności bycia tu, tu i teraz. Czyli kierujesz się tylko i wyłącznie swoją intuicją i ochotą. Drugi rodzaj nagrań, medytacji prowadzonych, czy też nagrań hipnozy, to są nagrania, które mają za zadanie przeprogramować twoją sieć neuronową, prawda, w mózgu. Czyli wytworzyć nowe połączenia neuronowe, które będą odpowiedzialne za nowe interpretacje rzeczywistości, lepsze dla ciebie interpretacje rzeczywistości, lepsze reakcje emocjonalne, zmianę przekonań, które pozwolą ci lepiej funkcjonować w życiu. Takie nagrania jak inteligencja finansowa, wewnętrzny uzdrowiciel, nagrania dotyczące diety, czy redukcja spożycia alkoholu i tak dalej, i tak dalej. Tego typu nagrania. One więc mają określony cel, są poświęcone określonej tematyce, prawda? Czyli, tak jak powiedziałem, chcą zmienić połączenia nerwowe. Dzięki neuroplastyczności mózgu możesz wytworzyć nowe połączenia neuronowe i twoja podświadomość, twój mózg będzie inaczej reagował na różne sytuacje, bardziej twórczo i bardziej adekwatnie, tak jak chcesz po prostu. Będzie cię prowadził jakby w kierunku, na którym ci zależy. Czyli to zainstalowanie w podświadomości nowych ścieżek neuronowych jest rzeczą bardzo indywidualną. W zależności od twojej motywacji, determinacji, od tego, jak bardzo potrafisz się skupić, jak bardzo potrafisz uaktywnić swoje emocje, swoje przeżycia w tych stanach, będzie zależeć, jak szybko ta sieć neuronowa się przebuduje. Wiadomo, że przebudowanie sieci neuronowej może zająć od kilkunastu dni do kilku miesięcy, prawda? Więc oczywiście trudno oczekiwać, że będziesz słuchał tego samego, czy słuchała tego samego nagrania przez kilka miesięcy, ale powiedziałbym tak, pierwsze 2-3 tygodnie pracy nad jakimś określonym zagadnieniem powinny być poświęcone na częste słuchanie, wchodzenie w doświadczenie transowe, doświadczenie medytacyjne. Myślę tutaj, co mam na myśli mówiąc często? Myślę, że przez 2-3 tygodnie, 3-4 razy w tygodniu takie nagranie powinno być wysłuchiwane i oczywiście nie tylko wysłuchiwane, powinno być ćwiczone, powinno Powinno się wchodzić w ten stan z pełnym skupieniem i z pełnym zaangażowaniem. I potem można przejść do takiej fazy odpuszczenia, czyli pozwolenia na to, żeby ta praca, która została wykonana przez te pierwsze 2-3 tygodnie, mogła zacząć działać w podświadomości. I wtedy tylko podtrzymywanie, można powiedzieć, podtrzymywanie tylko tej pracy wymagałoby słuchania raz w tygodniu, powiedzmy, takiego nagrania. Ale również częste wracanie poza samymi sesjami odsłuchiwania nagrań, czyli przypominanie sobie nagrania, przypominanie sobie tych podstawowych sposobów, nowych sposobów reakcji, nowych sposobów myślenia, nowych przekonań. Przypominanie sobie w takich wolnych chwilach. Masz na przykład chwilę czasu, możesz usiąść sobie na 5 minut spokoju i przypomnieć sobie ten stan, który doświadczałeś w ciągu słuchania tego nagrania, konkretnego nagrania, na przykład wewnętrzny uzdrowiciel albo inteligencja finansowa. I przypominasz sobie te obrazy, przypominasz sobie te emocje, te doświadczenia i aktywujesz w swoim mózgu te same sieci neuronowe, które w trakcie nagrania aktywowałeś, aktywowałaś. Prawda? Więc tego typu praktyka, która trwa 5 minut, również powinna być podejmowana w ciągu dnia. Od czasu do czasu, jak ci się przypomni, powiedzmy dwa razy w ciągu dnia, możesz sobie to przypomnieć. Natomiast takie formalne słuchanie nagrania powinno być już po 2-3 tygodniach takiej intensywniejszej praktyki ograniczone do jednego razu, żeby pozwolić, jednego razu w tygodniu, żeby pozwolić tym treściom zapaść głębiej w podświadomość i zacząć działać z tamtego rejonu. Ale jak powiedziałem, wszystko jest kwestią indywidualną, zależy od siły skupienia, od siły zaangażowania, motywacji i determinacji. Bardzo jestem ciekawy, jak inni praktykują pracę z nagraniami z tego kanału. Będę wdzięczny za wszelkie komentarze, także spokojnie komentuj, jak słuchasz tych nagrań, jak one na ciebie działają, jak się z nimi czujesz. I ewentualnie ponawiam pytanie o jakieś problemy czy pytania, które chcielibyście, żebym odpowiedział, to również pod tym nagraniem bardzo serdecznie zapraszam.